Teraz wieści na temat Polski. Jakaś tam instytucja IRBIS, ta co robi badania społeczne, jaka jest opinia społeczna, zrobiła badanie społeczne i okazało się, że 75% Polaków obejrzało wywiad Putina z Carlsonem. Jest! Bardzo dobrze Polacy, bardzo dobrze Polacy. Mało tego. Ponad 40% ufa Putinowi. W związku z powyższym w ogóle te 75% jak usłyszało, że Putin nie zaatakuje Polski, dopóki Polska nie zaatakuje Putina. Polacy są bardzo zadowoleni, polskie władze mają problem, wielki problem. Dlatego tak się wypowiadają agresywnie, dlatego, kurwa, Hołownia. Dlatego chujownia próbuje być taki przechujowy. W każdym bądź razie Polacy, rodacy, tak trzymać, otworzyć mózgi, myśleć, myśleć, myśleć. A we Francji co? We Francji protestują przeciwko pomocy Ukrainie, bo też obejrzało tam 90% społeczeństwa. Mieszkańców Francji obejrzało wywiad i już są hasła, protestują, chodzą, żeby przestać mordować cywili w Donbasie, żeby Ukraińcy uspokoili się. Bardzo dobrze. Odwraca się karta. Wreszcie prawda wychodzi na jaw. Ludzie, rodacy, Polacy, cieszę się bardzo. I wiecie o tym, że polski rząd w 2015 roku finansował Majdan? Po części z naszych pieniędzy. My jesteśmy tego nieświadomi nawet, co oni robią z naszymi pieniędzmi. PiS, PO, Hołownia, wszyscy wąt, Konfederacja. Ja nawet bym babcię klozetową z Sejmu wypieprzyła i z tych wszystkich rządowych instytucji i tych wszystkich państwowych też stołków. Wszystkich nowych ludzi, tylko polskiego pochodzenia. Tylko polsko myślących. I przede wszystkim test. Jak myśli ten człowiek? Czy jest mądry, czy jest głupi? Pozdrawiam wszystkich myślących ludzi. Polacy, rodacy, kocham was. Wreszcie, wreszcie otwieracie oczy. Pozdrawiam.